Polska potrzebuje konserwatystów, potrzebuje ludzi traktujących serio zasady, przekonania i odpowiedzialność. Konsekwentnie bronimy cywilizacji chrześcijańskiej, chcemy państwa szanującego prawa rodziny.
Państwo powinno służyć swoim obywatelom. Chcemy Polski silnej bogactwem Polaków. Polska musi mieć swobodę kształtowania własnego budżetu. Dlatego będziemy bronić złotówki i nie dopuścimy do wprowadzenia euro.
Głosowanie na prawicę to najlepszy sposób, żeby powiedzieć dość, czas na konserwatywną zmianę.